Do naszych czasów przetrwało wiele takich artefaktów. Można je spotkać na przykład w tak zwanych kościołach. Niekiedy przerobione są na jakieś rytualne dzwonki. Artefakt ten nazywany jest wadżrą. Ma kilka znaczeń, takich jak uderzenie pioruna czy diament. Najwięcej spotkać można ich w całej Azji. To ważny element rytuałów w hinduizmie, buddyzmie i dżinizmie. Wadżra jest w stanie kontrolować pogodę, zmieniać kanały rzeczne, wysadzać skały, a nawet całe fortece. Można spotkać różne jej wielkości, mniejsze i większe. I takie, które musiał dzierżyć ktoś imponujących rozmiarów, na przykład właściciel tej korony. Była to broń zdolna rzucać piorunami, czyli elektrycznością w postaci plazmy. Dzisiejsza technologia operująca plazmą tylko powtarza to, co było znane od początku ludzkości. Sprawdź cały film na YouTube.